Dziękuję za zaproszenie, Sylwia, Tobie, <laughs> że zaprosiliście mnie tutaj pierwszy raz na spotkanie Kółka Gospodyń Wiejskich. Sołectwo, Borzestowska Huta, Łączyńska Huta.
I Łączyńska. Mhm.
Jesteście połączeni tutaj.
Tak.
No i jestem sama bardzo ciekawa, co tutaj ciekawych rzeczy się powstaje. Wiem już, że ty prowadzisz pasiekę, tak po prostu?
Tak.
I tu już chyba jakiś filmik powstał.
Wiem też, że ty tutaj jesteś haftem płaskim, tak się zajmujesz też?
Tak.
To może opowiedz może coś więcej o tym.
Ogólnie akurat tą pracę tutaj Kasia wykonywała, bo myśmy razem zaczęły jakby.
To wszyscy robią tutaj?
No, zaczęło się tak.
Wszystkie kobiety robią haftem płaskim, tak? Czy jak to jest?
No tak, no nie wszystkie, jest jeszcze szydełko, ale to akurat nie ma tej pani teraz z nami.
Aha, czyli jedna pani robi szydełko.
No, ale haft płaski ogólnie wszyscy zaczęli, no ale nie każdemu przypadł do gustu i tutaj Kasia się jakby krzyżykiem zaczęła zajmować.
Ja tak, zainteresowałam, bo pani, która uczyła nas haftu płaskiego, pokazywała mi też haft krzyżykowy. Na początku mi się w ogóle to nie spodobało. Mówię, nigdy w życiu tego nie zacznę, ani to nie jest dla mnie, w ogóle nie moja bajka. Ale jak zaczęłam i się w to wciągnęłam, to już minęły 3 lata i naprawdę nie mogę się od tego oderwać. Każdy wolny czas poświęcam tylko na krzyżyki.
Czyli ten płaski to jest krzyżykowy.
A zaczynałam właśnie, to jest płaski akurat, ale krzyżykowe właśnie są tam prace. I zaczynałam właśnie od tego kursu, który Sylwia właśnie jako koło gospodyń zaczęło się i tak się zaczęła moja przygoda z haftem.
Tak.
Tę pracę robiłam bardziej z myślą o mojej córeczce. A tą pracę zrobiłam dla mojego męża.
No właśnie, poczekajcie tutaj, żeby lepiej było widoczne.
Ostatnią wieczerzę. Ją robiłam 9 miesięcy, poświęciłam naprawdę dla nią dużo czasu, ale opłacało się, no bo jestem z niej bardzo zadowolona.
No, naprawdę piękne.
Pięknie.
Jeszcze parę haftów płaskich powstało, które są też tam właśnie.
A tutaj są też, no.
Okej, to idziemy zobaczyć jeszcze.
To są takie pojedyncze serwetki, jakieś bukiety. Tu dla mojej córeczki zrobiłam też taką bluzeczkę, wyszyłam jej też, bo u nas jest w parafii taka tradycja, że dzieci na 15 sierpnia, jak jest u nas odpust, ubierają się w kaszubskie jakieś sukienki albo w stroje kaszubskie, a ja, że nie miałam dla niej takiego małego stroju, no to uszyłam dla niej specjalnie.
Piękne, piękne. Ale to jest taka bluzeczka, tak? Po prostu?
Tak, to jest takie body, bo ja po prostu no wzięłam i bo ona była malutka jeszcze i ja sobie tak wymyśliłam, żeby dla niej coś takiego zrobić.
O, body nawet.
Tu jeszcze serwetki, no to są już prace wykonywane przez nasze koło gospodyń. Przez dziewczyny, które uczęszczały na kursie, tak.
To przeze mnie.
O, tu już Sylwia też, to są jej też prace. To są nasze wspólne prace, które wykonywałyśmy właśnie na tym kursie.
Nie, a tu jest jeszcze moje, które ja jeszcze będę kończyć.
Dzieło?
Jeszcze cały czas w
Ciągle kończę i nie
Pięknie.
trakcie.
mogę.
Faktycznie. I tutaj widać dokładnie, jak to się robi, nie?
No.
Po prostu.
Mhm. Tak, jest naszkicowane, tylko nie wiem, co jeszcze tutaj. Coś chyba dam, ale może coś innego. Niekoniecznie to samo, nie?
No.
No bo każde prace są wykonywane w wolnym czasie, bo mamy też inne obowiązki i no niestety nie zawsze starcza czasu na to.
No tak. A taki haft tutaj, jak długo w ogóle to, ile godzin trzeba pracować?
Mnóstwo.
Mnóstwo, nie?
No, na każdy kwiat trzeba poświęcić naprawdę dużo czasu.
Tylko że to się tak robi po prostu może przy jakiejś telewizji, tak rozumiem?
No czasami chwilkami, no.
Czasami, ale no musisz zwracać też uwagę na to, żeby wszystko było równiutko i żeby się wszystko zgadzało ze wzorem.
I żeby nie było supełków po drugiej stronie.
No bo to są wzory kaszubskie i kolory, wszystko musi się zgadzać według tego, co tam jest na wzorze, nie? Bo my mamy też właśnie takie szablony, gdzie są te wzory kaszubskie i z tego my sobie odrysowujemy kalką i wtedy igłą tworzymy.
No właśnie. Pięknie.
No Małgosia robi dobry bigos na pewno.
O, taki kaszubski.
Na
I co tam?
Tak.
dożynki.
Grzyby? Na pewno dużo grzybów.
Oj tak, oj koniecznie, koniecznie, tak?
Aha, ale jeszcze mamy szydełkowe właściwie takie rzeczy,
Bez tego nie ma mowy.
O, no to może tutaj
gdzie Małgosia
O, jeszcze są.
jeszcze do stołu, tak?
uczestniczyłaś też w tych warsztatach.
No tak.
No.
To jest od ciebie, tak?
Możemy są jeszcze.
Takie rzeczy?
Też możemy pokazać, no.
Tak.
Ale to jest naprawdę taka miseczka, to widzę.
Takie cuda.
Dosyć...
No to takie świąteczne gadżety.
Jak wy to... W czym wy to tutaj w ogóle umacniacie?
To w cukrze jest.
W
W cukrze, no.
Mhm.
cukrze?
Ale w krochmalu też chyba krochmalu, nie?
Tak.
Mi się wydaje.
Też, no ale te akurat były w cukrze, nie?
No niesamowite.
Robione wszystkie.
Chyba zabiorę do domu.
Nawet jest skórka.
Faktycznie, zobacz, jakie sztywne to jest.
No.
Dotknij.
Śnieżynki.
Widzisz? Niesamowite. O, to już tak zima się zbliża.
Tak. Na pewno Małgosia tu jest gdzieś jakaś...
Na choinkę na przykład, nie?
Już nie pamiętam, co robię. Na pewno motylka robiłaś, nie?
No. No, motylka robiłam. A no właśnie, właściwie zapomniałam.
Mhm.
Na choinkę śnieżek sypie.
Widzisz, już zapomniałaś o motylkach.
Ale pięknie.
No tak.
No, ja też chętnie tutaj będę uczestniczyć w tych pomysłach.
Musisz spróbować.
Właśnie. <laughs>
A może zrobimy kurs specjalnie dla...
Tak, było bardzo przyjemnie na tych właśnie haftowaniach.
Ale to głównie dla kobiet. Czy dzieci też takie rzeczy robią na przykład? Bo to tylko...
No moja córka uczestniczy.
Czyli po prostu wasze dzieci też biorą w tym udział, tak?
No i tutaj chyba ta serwetka akurat, no.
Po prostu.
Tak.
Mhm. Akurat właśnie tą serwetkę robiła na pewno.
No co myślisz? Zabierzemy się za hafty, nie? <laughs> Dlaczego nie, co? Widzę, że nie jesteś przekonany do końca. <laughs> To twoja siostrzyczka bardziej, tak? Będzie robić?
No.
Musimy ją wciągnąć. No fajnie. To ja wiem, że jeszcze dalsze tematy przy stole, tak? Ciągniemy. Okej.
Pijemy nalewkę.
No, aha, no właśnie. Teraz konkretnie.
Nalewkę. O!
No, no, no.
Ojeju. I też piękne wzory tutaj widzę.
No, ta jest akurat jagodowa.
Tak.
Na pewno zdrowa, no, na wzrok.
To jest tego dobre.
Mhm.
To jest pigwy.
No to właśnie do przeziębienia.
No jagody tu rosną, nie? W ogóle.
A to jest jaka?
Malinowa.
Malinowa. No, ale musimy spróbować, nie tylko oglądać.
A to jest cytrynówka.
<laughs> Cytrynówka.
Okej, to ja tam dołączam do was.
To co, degustujemy?
Polecam pigwę.
Chyba.
No, to nie za bardzo, bo to jest...
Mamy jeszcze miód z naszej pasieki nowo powstałej.
I rozgrzeje tak właśnie tyle, ile trzeba.
Może chcecie zdegustować.
O,
O, miód chętnie.
O!
miód, no właśnie.
Czekaj, przyniosę łyżeczki.
Twój miód.
Tak.
Wspaniale. Czyli nalewki, tak?
Prawdziwy.
Ja myślę, że tutaj już wiem coś, nie coś, co nas czeka, tak? Twórczynia tych pięknych nalewek.
Tak.
To jaka decyzja pada, którą pierw się zaczyna?
No, polecam tą jagodową.
Najpierw po łyżeczce miodu i wtedy nalewki.
Aha, najpierw miodem, a potem zalać,
Aha.
Jagodowa jest bardzo dobra.
tak?
Też. No, zresztą wszystkie są dobre, nie?
Chyba że chcecie chleba do tego, co? Czy tak spoko?
Nie, ja tylko
Albo chcesz jeszcze może coś powiedzieć, jak to powstaje u ciebie,
Ile myślę, że po łyżeczce.
No,
tak?
Ja też nie będę gorsza, to jest...
mogę powiedzieć.
Czuję ten posmak.
Ale dobry miód jest.
No.
A powiedz nam więcej, to jak to powstaje taki miód w ogóle? No ja widziałam już te pszczółki.
Mhm.
A w ogóle jak na ten pomysł wpadłaś?
A tak nie wiem, tak sobie myślałam, co by tutaj robić, żeby może nie pracować gdzieś tam dalej, tylko po prostu w domu, żeby sobie coś robić. No i tak sobie ten, czytałam o pasiekach ogólnie, czy to jest ciężko tak założyć, czy nie.
Aha.
No i postanowiłam, że jednak chyba
I kiedy to założyłaś właśnie? Dawno temu?
dopiero w czerwcu właściwie tego roku zakupiłam, no.
O, to odważnie.
Czyli to jest świeże, świeże tak.
Odkłady, tak, i teraz no i dopiero jakby taki ten rok produkcyjny będzie w przyszłym roku dopiero, nie? Taki konkretny.
A czy w regionie tutaj znasz dużo osób?
Jeżeli będzie pogoda dobra.
No tak, pogoda faktycznie.
No.
A dużo osób znasz tu w regionie, którzy właśnie się tym zajmują?
Tutaj mamy właściwie, nie wiem, 2 kilometry stąd. Chyba tak jest jeden pan.
Bo się zastanawiam, ile pszczół tu musi być, wiesz, żeby <laughs> powstało tak mnóstwo pszczół.
A tak o... Mnóstwo. Mhm.
No to pięknie, faktycznie.
No.
A więc te miody mamy i teraz co?
Teraz nalewki, tak?
<laughs> Tak, trzeba mieć jakieś kieliszki, rozumiem?
No, pyszne miody. No.
<laughs>
Miód znakomity, naprawdę. Super.
Kieliszki też mamy.
No ta nalewka jagodowa to się zbiera jagody w lesie, myje się je, nie?
A, właśnie.
Obsusza. Potem się zasypuje cukrem, spirytus, zostawia się na 3 tygodnie, potem ją się przecedza i zostawia się na 3, a nawet na pół roku, nie?
Kto chce, to próbuje?
I potem się degustuje ją po prostu. A cytrynówkę się robi kilogram cytryn, bodajże 2 szklanki cukru, miód i spirytus. I zalewasz to 7 dni tylko, nie? Bo potem też przecedzasz i też już jest gotowa, nie? Cytrynówka 7 dni.
Ale to jeszcze musi tam czekać. Nie, 7 dni tylko, tak?
Czyli jednak
Tak. Mhm.
A, jest różnica.
cytrynówka wygląda na to, że najszybsza.
I tak samo działa ta właśnie malinówka też, nie?
To dobrze wiedzieć, nie?
Tak, tak, najkrótszy okres, tak, 7 dni.
No właśnie. To nawet na cytrynówkę
I jest bardzo dobra na grypę, na różne choroby ta cytrynówka, także polecam. Tak, zimą, tak.
zimą, jak są wirusy, nie?
Oczywiście.
No właśnie.
Oho, to teraz będą wszyscy widzieć. <laughs>
To też to musiało być u mnie wtedy.
Jaki dobry zapach w ogóle.
Jak?
Aż tylko można już się upić z zapachem.
Jagoda jest bardzo dobra, no.
<laughs> Naprawdę? Już widzę, czuję wszystko <laughs> tutaj w gardle. Nie, pyszne, no naprawdę można.
One tak działają właśnie, nie? Nalewki, że one rozgrzewają.
Ale naprawdę w ogóle nie czuć alkoholu.
Rozgrzewają właśnie i tak troszeczkę
To jest po prostu dla mnie... Wiem, że jest alkohol w środku, ale... <laughs> No wszyscy to potwierdzają.
czuję jagody.
Ale jagody, nie?
Znakomite, jeszcze nigdy nie piłam jagód.
To na zdrowie.
Nalewki, dziękuję bardzo, znakomite.
Pyszne. No, ja coś czuję, że będzie rosło to kółko, nie? <laughs> Naprawdę.
A nasze koło ile liczy teraz członków?
Na razie 11.
11.
11, no proszę bardzo.
Mało osób, nie?
Ale ogólnie jest bardzo fajnie, czy na tych szydełkowaniach, jak szydełkowaliśmy, taka
Ogólnie.
No ogólnie ludzie się poznają też, nie?
super atmosfera, tak?
No bo na przykład...
Taka fajna atmosfera, wszyscy, taki pozytywizm, tak? Takie pozytywne relacje, tak? Także to jest takie połączenie, tak?
No tak.
Praca i pozytywne relacje, współpraca, to jest po prostu podstawa, tak? Tutaj, że tak powiem.
No i ja sobie mogę wyobrazić, nie?
No.
Bo chyba wszystkie jesteście też matkami w jakiś sposób.
Mhm.
No tak.
<laughs> Że na pewno to są też tematy, nie? Tak naprawdę matek przy tych spotkaniach, nie?
Pewnie.
Wychowanie dzieci i prawdopodobnie szkolne tematy, nie?
Tak, wszystko.
Wy tutaj naprawdę pielęgnujecie, tak? Tą kulturę regionalną tak naprawdę. I pięknie, że w ogóle też macie dzieci i to idzie jakoś dalej przez te dzieci też, które z wami patrzą, jak wy tutaj to robicie, tak? Wciągają się może.
Dla chcącego nic trudnego, nie?
No bo właśnie tak.
<laughs>
Dużo fajnych rzeczy można robić.
Tak, czyli...
Fantastyczna atmosfera. Tak jak tutaj jest teraz, możemy się spotkać, porozmawiać, pośmiać się, doświadczeniami wziąć,
No właśnie, fantastyczne koleżanki są. Super jest. No.
Tak, tak.
podzielić. To jest chyba też ważne.
To jest to, co brakuje często już, nie? W tym świecie, dokładnie.
Tak.
I co jeszcze, no...
A ja myślałam o warsztatach kulinarnych, żeby jakieś powstały, które by się odbywały raz na jakiś czas.
O, tak.
I oprócz tego, żeby organizować też jakieś wyjazdy też, żeby były.
Jestem za. Żeby więcej po prostu się działo dla wszystkich.
Dowiedzieć się też od innych kół, nie? Co można jeszcze by... No bo też jest dużo doświadczonych kół, które już po prostu prężnie sobie tam dają radę. No i żeby od nich się może też coś nauczyć więcej, żeby nauczyć.
Połączyć. Tak, tak.
Ja myślę, że tutaj dużym plusem jest, można powiedzieć, tak zwane ekologiczne, tak? Że tutaj ekologiczna żywność brana pod uwagę, bo jest własna pasieka, tak? Nalewki, wypieki, chleba i no, ogórki pewnie kiszone, tak? To wszystko. Więc myślę, że tutaj no, koło to po prostu też jest podstawa, tak? Tutaj, że tak powiem.
Tak, i ja właśnie, co ja pomyślałam akurat, że jak ja tutaj do Was dołączę, to pierwsze, na co się rzucę, to będzie na ten haft płaski, bo zawsze marzyłam o takiej bluzce białej z takim pięknym haftem kaszubskim, więc teraz już chyba jestem przekonana, że muszę dołączyć, nie?
No to zapraszamy, nie ma żadnych ograniczeń, nawet mężczyźni mogą, zapraszamy też.
<laughs> Do tego koła. Ale 13 lat trzeba mieć już skończone.
Tak, 13 lat trzeba mieć.
O.
Ale ograniczeń już wiekowych już do górnej granicy nie ma, także można śmiało.
Górnej nie ma. No fajnie.